Witam Was w kolejnym... Co jest? <clears throat> Chrypa, jakbym pochlał całą noc wczoraj, ale w końcu pospałem. Skarżyłem się, że nie mogę spać po cztery, tylko pięć godzin, a w końcu dzisiaj o dziewiątej trzydzieści jeszcze się nie mogłem zwlec z wyra. Tak mi się fajnie spało, takie w ogóle chłodne powietrze dzisiaj. Jesień już powoli. Okno uchyliłem, tak mi się fajnie spało. Kozak. Gęba nieogarnięta, nieumyta, jak ja się z wami w ogóle witam. Wa, tutaj glut mało wary <laughs> nie przetnie. Dobra, nie ma co tracić czasu, bo sobota, w końcu mam te weekendy i mogę wolne i mogę robić co, co chcę, także na pewno dzisiaj popracuję trochę przy kamperze, ale na początku tego odcinka wlatuje kawa. Sprawdzę okolice, czyli wyzwanie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Zabieram was dzisiaj w fajne miejsce, takie, gdzie może być mnóstwo materiału budowlanego i tak dalej, i tak dalej. Także nie przedłużam. Zapraszam was serdecznie do oglądania. O, o proszę bardzo. Wyciągniesz pan czy nie? Ops. I myk, pięć pęsików <laughs> do sakiewki. Mam teraz wysoką stabilizację obrazu, także muszę kontrolować cały czas tą kamerę. Proszę bardzo. Pęsik, ale już swoje w życiu przeszedł. Myślę, że jakbym jeszcze raz przeszedł to samo, to jeszcze coś by wpadło, ale wyrywkowo sobie posprawdzamy wszystkie te fajne miejscówki. Ziemniak, panie! Bierz pan ziemniaka! <laughs> Darmowy futer. Dobra. A tej półeczki tutaj nie było. A po co to? A komu to potrzebne? <laughs> Sprawdzimy jeszcze pod paczkomatem. No i tyle. Lecimy dalej.
Dobra, z tej miejscówy to tyle. Zwracałem ostatnio uwagę na tych ludzi, którzy... Połamiesz pan wszystkie karty. No osoby, które przyjeżdżają na przykład na stację benzynową czy pod taką kostę drogimi autami, wiecie, takie coś już taki ponad standard. Smutni są strasznie. Zero uśmiechu. A niejednokrotnie mi się zdarzało, że ktoś jedzie jakimś starym, wiecie, rozwalonym, rozklekotanym <laughs> samochodem, jakiś Opel Corsa, muzyka w środku, uśmiech, wychodzą, witają się, siemanko. Także ten pieniądz nie zawsze mi się wydaje, nie wiem, jakoś tak dziwne mam takie uczucie, że ci ludzie, którzy mają mnóstwo pieniędzy i jakieś wielkie domy, drogie auta, to są strasznie smutni, ale albo zdystansowani, no nie wiem jak to opisać. Takie mam przynajmniej wrażenie. Dziwne. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Wyłącz pan światełka. Nie ma żadnych budowlańców. A szkoda, bo nie wiadomo, czy mogę, wiecie, wypadałoby zapytać, bo stoi kontener. Chociaż nie wiem, czy coś w ogóle stąd bym chciał, ale no jest jakaś deska do ruszt... Deszka, panie. Deska do rusztowania. Nic poza tym, jakiś front z drzwi. Styrodur to nie styrodur, bo tu blacha chyba jest. Nie, styrodur taki gruby. Ale to mi się do niczego nie przyda. Dobra, nie ma sensu. Coś wam pokażę jeszcze po drodze, bo widziałem e, budowę, gdzie leży dosłownie, nie wiem, kilka przyczep desek. Ciekawe, czy można by było sobie coś poprzebierać. Patrzcie teraz tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Ile tam leży dech. No to to jest sztos. Drogi w Wielkiej Brytanii to taki standard, słuchajcie, w, w okolicach, w którym mieszkam w Kencie, że jest tylko jeden pas po prostu i co jakiś kawałek, zaraz zobaczycie, będzie teraz po lewej stronie taki e, z boku miejsce, żeby się minąć z drugim samochodem i co, nie wiem, tam przypuśćmy sześćset osiemset metrów są właśnie takie, takie miejsca. I z drugiej strony fajnie, bo to wiecie, też wymusza, no nie da się tutaj szybko jechać. Nie ma możliwości, żeby zasuwać, no bo z każdej chwili może jakiś samochód wyskoczyć i, i jeździ się po prostu wolniej i bezpiecznie. Pytaliście w odcinku o renówkę, którą skończyłem, czyli mini camper. Samochód sprzedał się już po czterech dniach, stoi jeszcze u mnie na parkingu, dlatego że osoba, która kupiła ten samochód, mieszka chyba z dwieście czy trzysta kilometrów ode mnie i po prostu przyjedzie do mnie w wolny dzień, ale już wpłacona zaliczka, także sprzedany. No poszedł ten samochód najszybciej z, ze wszystkich, bo jakieś, nie wiem, cztery dni po wystawieniu ogłoszenia było sporo zapytań, dużo osób próbowało gdzieś tam zbijać o połowę ceny, także się nie zgadzałem. Czemu tu się woda leje? Będę musiał zadzwonić I zapytać, bo szkoda. Dzisiaj sobota, więc raczej nikt tutaj nie przyjedzie. Będzie tak cisło cały, cały dzień tyle wody. Co wam chciałem pokazać? Już widzę, że tego nie ma, bo wczoraj tutaj byłem na tym parkingu i było mnóstwo kontenerów i też tyle materiału, że głowa mała. Tutaj wstawiają jakieś okna, mają bazę, więc przywożą wszystko to z tych samochodów z rozbiórki, po prostu zrzucają tutaj, potem zamawiają kontenery i osobno szkło, osobno decha, plastik i tak dalej. No i kurczę, to co chciałem wam pokazać, to już wam nie pokażę, bo już nie ma. Poszło. Ale są jeszcze, widzicie, jakieś płyty. To wszystko dla mnie trochę grube. Nie wiem, do czego mógłbym to wykorzystać. Ale to, co widziałem tutaj wczoraj, to powoli, wiecie, nie zaczynam, nie czuję w ogóle presji na to, bo gdziekolwiek nie stanę, tam właśnie stoi mnóstwo takich kontenerów, gdzie jest ogrom materiału. Tu też płyty, podejrzewam, że jakbym się zapytał, to mogę sobie to przytulić od razu. Drzwi, chopie, prawie nowe. Prawie nowe. No jak widzicie, kontener na szkło, kontener na plastiki, silikon. Ops. Ale natuczone tego wszystkiego. Tu taki jakiś miksior. No ale też jest decha. Tylko wiadomo, pomalowane gdzieś tam. Pomalowane. Ale można byłoby coś takiego zbierać i później fajnie sobie to, wiecie, wyczyścić, jakoś ogarnąć. No cudów dzisiaj tu niestety nie ma. A liczyłem na to, że to będzie taki, wiecie, <laughs> ten, ten moment w odcinku, gdzie będzie się dużo działo. Szkoda. Życie weryfikuje. Opie! Tu się trzeba rozejrzeć. <laughs> dziesięć pensów, ale tutaj ile tutaj, słuchajcie, leży wkrętów, śrub, wszystkiego. Podejrzewam, że jakbym sobie wziął elegancko ten, elegancko jakbym sobie wziął jakiś pojemniczek, to miałbym cały później do wykorzystania, bo leży tego wszędzie, zobaczcie, bardzo dużo. Zobaczymy, czy są jakieś monety jeszcze. Szukaj pan, szukaj. Nie zniechęcaj się. A tu myk, złota obrączka. <laughs> Takie. Dlaczego to jest? To są jakieś, kurcze, podkładki pod okna może. Nie wiem. Zabiorę jedną z sobą, żeby sobie sprawdzić z ciekawości, co to.
Już chyba tyle. Jedno dziesięciopensówka i, i po temacie. Dobra. Taki sprzęcior by się przydał. To jest chyba magnes, nie? Czy nie? Czy co to jest? Magnes to jest? Pod spodem? Czekajcie, trzeba było jakiś kawałek metalu, jakieś kółeczko albo coś znaleźć. No widziałem przed chwilą. Panie, gdzie to jest? Daj pan coś. <laughs> Co pan robisz? Łopata stoi. No pewnie, że tak. Taką bajerę wyprodukować. Muszę się, kurczę, zrobić sobie zdjęcie tego i poszukać. I takie coś, słuchajcie, na trawnik i sobie po trawniczku tym zasuwać. Zbierałoby wszystkie jednopensówki, dwa pensy i tak po kolei. <laughs> Kamizelkę jakąś pomarańczową, że niby wiecie, sprzątanie parków i pośmigać sobie z ciekawości, bo miałem w planach zrobić coś takiego i, i gdzieś tam ten, wiecie, gdzieś to tam zniknęło. Nawet był plan na hulajnogę z takimi magnesami. Dobra, słuchajcie, mam wszystko. Pokażę wam teraz, bo wczoraj późno wieczorem zgarnąłem coś spod domu. I sam jestem ciekaw, czy tam jest zbiornik na wodę, czy w środku jeszcze jest miedziucha i, i reszta, jakiś taki ogrzewacz chyba. Było już ciemno, więc wam nie nagrywałem, dlatego teraz wam pokażę. Takie cudo wczoraj zgarnąłem spod domu. Wystaweczka. I tu jest chyba w środku zbiornik na wodę. Zaraz to odkręcę i z ciekawości zobaczę, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jakie cuda. Muszę więcej poczytać na ten temat. Co to jest, po co to komu. Ile hopie miedziuchy, a ile wszystkiego. To jeszcze było w zestawie. Wszystkie kolanka, jakieś zawory. I już widziałem wcześniej takie rzeczy, wiecie, nigdy tego nie zbierałem. Teraz mam gdzie to zbierać, więc będę sobie to wszystko odkładał. I potem za rok czasu, jak będzie jakaś baza auta, zanim zacznę budować, zapakuję to wszystko, zawieziemy na złom i się kupi sprzętu jakiegoś. Pojadę sobie potem pokupić, wiecie, jakieś klucze, wiertarki, inne pierdoły. Nic mnie to nie kosztuje wrzucić to na auto, przywieźć to tutaj. Jeść nie woła. Niech sobie leży, a potem się wszystko zapakuje. Jak będę miał wolną chwilę, to pokaż pan. Łopie! Bajera! Nie widziałem, że to tak w środku. Myślałem, że to wiecie, wypełnione będzie taki zwykły zbiornik, a tutaj jakiś... Co to jest? Chopie, szlaufiki.
Świece. No wszystko tutaj jest. Kable. Cuda nie widzę. To jestem ciekaw, co to jest. To na gaz, czy nie? Co to? No ale w środku nóweczka. Nic nie zniszczone. Będę sobie to powoli rozbierał wszystko po prostu. Tylko muszę poczytać, czy tu nie ma gdzieś gazu, żebym sobie jakiejś biedy nie narobił. <laughs> Bo się na takich rzeczach zupełnie nie znam. No ale wiadro miedziuchy i w mosiądzu jest naprawdę dużo, nie? Nawet do odzysku sobie to poodkręcać te wszystkie zaworki. To już jest bajka. Trzeba zbierać takie rzeczy. Tu jest jakiś wentylek, można spuścić też chyba powietrze z tego. Wtyczki, no bajka. Oby więcej takich wystaweczek. Podoba mi się, panie. Z drugiej strony. Ale wpadłem teraz na przekozacki pomysł, już mi się gęba uśmiecha. Ja lubię takie wyzwania. <laughs> Jak się coś dzieje, jak jest jakiś cel do zrealizowania, coś fajnego. Mnóstwo leży takich rzeczy, jak to, co zobaczyliście tutaj. Tam też przecież leżało sporo jakiegoś, jakiegoś metalu, innych rzeczy, których oni nie potrzebują i można sobie to po prostu zabrać. Klamki, wiecie, no wszędzie tego jest bardzo dużo. Dlatego podjadę sobie skrzynią tutaj taką drewnianą i będę wszystko składował do środka, osobno do pojemników, miedź, mosiądz i tak dalej. I jak poda-, pojawi się za chwilę nowa baza auta, jak skończę budowę renówki i będzie pusta paka przed budową, zawieziemy to wszystko na skup złomu, a za pieniądze ze skupu kupimy mały budżetowy samochód, coś na wzór yy, Renault Kangoo mini campera, którego robiłem za te pieniądze. Yy, no i... I cały czas zbieram materiał, to co widzicie, po tych wszystkich butferach, te wszystkie rzeczy, które będę zbierał, będę po prostu sprzedawał na marketplace'ach, jeżeli coś takiego będzie. Wrzucał pieniądze do jednej puchy, no i zrobimy po prostu <laughs> projekt budżetowego kampera z rzeczy z odzysku. No to jest zarąbista sprawa, bo ktoś to wyrzucił, wiecie, to by trafiło gdzieś tam się leżało do utylizacji i w ogóle przez y, lata, lata gdzieś by tam gniło na jakichś wysypiskach śmieci, a ja to wszystko zbieram i nic mnie to tak naprawdę nie kosztuje. Jadę, po drodze się zatrzymuję, wrzucam na samochód, przywożę do garażu, y, po całej w ogóle y, obróbce takiej dechy czy, czy dan-, danej rzeczy, to wszystko wygląda, jakby było nowe i później taki kamper, jak jest skończony, to tak rzeczywiście, no budowa skończona, więc mamy nowego kamperka, w którym jeszcze nikt nie mieszkał. <laughs> Także świetny pomysł, mi się coś takiego podoba.
No, kozak, kozak. Także słuchajcie, jedziemy z tematem, będę wam na bieżąco update'ował. Jak już będę miał skrzynię i te wszystkie wiaderka, to wam to pokażę w materiale i tak będę sobie to wszystko odkładał, sprzedamy, wybierzemy jakieś auto i będziemy budować z tego materiału, który cały czas na bieżąco zbieram. Fajnie. Dobra, piszcie, co myślicie o tym pomyśle. Oczywiście pamiętajcie o aktywności na kanale, bo nic was to nie kosztuje, a bardzo dużo ludzi ogląda bez subskrypcji, a dzięki temu kanał się rozwija, jest, wiecie, więcej odcinków i tak dalej, także wbijać tą subskrypcję, ten dzwoneczek, tą łapkę do góry, zostawcie komentarz taktyczny yy, o dowolnej treści. Dziękuję wam przeogromnie, do kolejnego odcinka, trzymajcie się, cześć!